Dzień dobry, witam Państwa na podsumowaniu dnia. Przejdziemy do głównych instrumentów. Na kontraktach na S and P pięćset od tygodnia, ponad tygodnia trwa korekta. Zaczęła się trzynastego grudnia. W krótkim terminie możliwy jest atak na wsparcie na poziomie dwa dwieście czterdzieści osiem. To jest to dosyć silne wsparcie wyznaczone przez te punkty jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty. Gdyby doszło do przekroczenia tego bardzo ważnego wsparcia, należy spodziewać się tego, że <clears throat> rynek może się zatrzymać w rejonie dwa dwieście trzydzieści siedem. To jest trzydzieści osiem procent zniesienia całego ruchu wzrostowego lub ewentualnie na niższym poziomie. <clears throat> Natomiast sygnał kupna pojawi się wtedy, kiedy będziemy mieli przebicie od dołu. Oporu na poziomie dwa dwieście czterdzieści osiem, już mówiłem, oznaczał możliwość powrotu na ostatnie szczyty. I potem w dalszej perspektywie powinniśmy te szczyty przekroczyć. Rynek niemiecki. Ważne wsparcie jest na poziomie jedenaście czterysta trzydzieści. Przebicie tego ważnego wsparcia poprzedniego lokalnego szczytu generuje sygnał do korekty na tym instrumencie. Jeśli nie, to dalej będzie możliwa próba jeszcze zaatakowania górnego ograniczenia tutaj tej konsolidacji, ale wydaje się, że bardziej prawdopodobnie jednak ten scenariusz jest spadkowy. Polski rynek. Mieliśmy dzisiaj, <clears throat> zobaczmy na wykres jednogodzinny, w końcówce sesji jakiś, jakiś ruch do góry. Dziwnie to wygląda. Tak jakby komuś zależało, żeby drobni inwestorzy uwierzyli w to, że kondycja polskiego rynku jest dobra. Sprawdzianem tego, można powiedzieć, spiskowego scenariusza było, będzie to, jak się będzie zachowywać rynek jutro. Na rynku akcji w Stanach mamy korektę, na DAX-ie też może się pojawić korekta, więc należałoby spodziewać się tego, że próba przełamania tutaj tego oporu się nie uda i w efekcie będziemy mieli kolejny, kolejny ruch w dół. <clears throat> Na eurodolarze próba przełamania oporu na poziomie jeden zero cztery sześćdziesiąt pięć się nie udała, rynek się cofa. Cofnięcie może być korekcyjne, jeżeli potem dojdzie do ataku na opór jeden zero cztery sześćdziesiąt pięć. Otwiera się droga na jeden zero pięć trzydzieści, no i tutaj jest główny scenariusz i główny opór jeden zero pięć trzydzieści. Jeżeli się nie uda pokonać tego oporu, no to późniejszy spadek poniżej jeden zero cztery sześćdziesiąt pięć generuje sygnał do poważniejszych spadków, możemy wrócić na ostatnie dołki.
Jednak jeśli by się okazało, że ten opór został przebity, wtedy z kolei czeka nas <clears throat> poważniejszy wielosesyjny ruch w górę. To byłaby oczywiście korekta w długoterminowym trendzie spadkowym i w długiej perspektywie kilka miesięcy możemy oczekiwać nowych dołków na eurodolarze. Możemy zobaczyć parytet i jeszcze niższe poziomy. To oczywiście w długim terminie dla dolara do złotego będzie oznaczało, że czekają nas wzrosty, a wcześniej, jeśli, na to, jeśli poziom jeden zero pięć trzydzieści na eurodolar zostanie przebity, to tutaj powinniśmy mieć przebicie również poziomu cztery dwadzieścia dwa, wtedy otwiera się droga na ostatnie wsparcia cztery trzynaście, ten szczyt ze stycznia i ostatni dołek cztery dziesięć. Mielibyśmy wtedy korektę, zaznaczyłem na żółto, spadek, odbicie, spadek. Potem w długiej perspektywie można byłoby spodziewać się na kolejną falę <clears throat> wzrostów. Przechodzimy do sytuacji na wykresie złota. Na złocie z tego dołka, który żeśmy mieli tydzień temu w czwartek, <clears throat> mamy odreagowanie. Jeśli będziemy mieli jakieś mocniejsze odbicie na euro-dolarze, tutaj moglibyśmy mieć jeszcze ruch do góry. W ramach korekcyjnej fali ósmej, potem jeszcze prawdopodobnie jeden dołek, no i po tym kolejnym dołku sygnał kupna pojawi się wtedy, kiedy będziemy od dołu przebijali poziom tysiąc sto dwadzieścia sześć. Z tym, że to odbicie, które może potrwać wiele sesji, nawet kilka tygodni, powinno być korektą w długoterminowym trendzie spadkowym. W dwa tysiące siedemnastym roku możliwy powrót na dołek z dwa tysiące piętnastego tysiąc czterdzieści pięć i dopiero wtedy będzie silna okazja do gry na wzrost. Oczywiście pod warunkiem, że ten dołek z dwa tysiące piętnastego zostanie obroniony. Ropa, nawet cen ropy. <clears throat> Wczoraj mieliśmy spadki, potem niewielkie odbicie i potem z tego tutaj dołka rozpoczęło się silne odbicie. Myślę, że ten poranny scenariusz trzeba skorygować. Skoro pojawiła się tutaj jedna silna fala wzrostowa, na której żeśmy mieli ładną pięciofalową strukturę, to prawdopodobnie to jest fala A. Cofnięcie to jest fala B. Przed nami jeszcze w perspektywie kilkunastu godzin możliwa jest kolejna fala wzrostowa i atak tutaj na te opory w rejonie pięćdziesiąt trzy pięćdziesiąt do około pięćdziesiąt trzy siedemdziesiąt. To wszystko na chwilę obecną. Dziękuję Państwu za uwagę i do usłyszenia.